Jedziemy, wow, dobra, będą dźwięki, super. W dolnym lewym rogu ByuN, jedyny koreański mistrz, znaczy terrański mistrz świata chciałem powiedzieć. I w górnym prawym rogu Rogue, również mistrz świata, grający zergiem. Również mistrz Intel Extreme Masters Katowice, generalnie niezły z niego mistrz. <laughs> dziewięćset tysięcy dolarów wygranych na StarCrafcie. Top trzy w historii świata StarCrafta dwa i no... Jak mu się chce, to jest absolutnym wymiataczem. <laughs> Nie wiem, czy będzie chciało mu się w tym turnieju. Na zdrowie, twój stream pomaga przeżyć mi w pracy. O, bardzo dobrze. O, a witamy, witamy Agrawain, witamy wszystkich. Dobra, na szczęście zdaje się wszystko działać jak należy. <laughs> Dobra. Tam jedna gra, kto by tam jedną grą się przejmował, że i tam do końca nie mogliśmy poprawnie pokazać, nagrać, whatever. Ruszamy. Oxide to na pewno jest mapa taka troszeczkę mniejsza niż ta poprzednia, niż Defaura. No i na pewno Terran jest tutaj troszeczkę silniejszy, chyba że no, na przykład Zerg właśnie zrobi jakiś sensowny atak z Roachami. Tylko że już na poprzedniej mapie Rogue tak próbował i no nie poszło. E, nie widzieliśmy no, dokładnie tej mapy, ale tam akurat Rogue zrobił Roach Ravager Pusha z Zerglingami. No takiego w miarę wczesnego, przed szóstą, przed siódmą minutą. No i tak weszło, ale nie weszło tak, żeby Biana pokonać. No i pyk ByuN, będąc w plecy, zrobił comeback, co by nam mocno sugerowało, że faworytem jest właśnie Terran. Kto wygra? Wygra lepszy. Myślę, że ByuN jest tutaj faworytem już, zwłaszcza po tej poprzedniej mapie. No widzę, że Owek leci już do bazy Biana, ale jeden zaparkował tak trochę wcześniej. Na minimapie go tylko widać. E, no tak, to nawet jest trochę za połową. Tak po lewej stronie jeszcze drugi Overlord Rogue'a też leci jakoś tak teraz w prawo, jakoś odbił dziwnie. Czyli Rogue chce mieć trochę zwiadu potem pewnie, a póki co woli się nie zbliżać, żeby ByuN nie ustrzelił żadnego Overlorda przypadkiem. Tak, zawsze z tymi over, Overlordami są trochę podchody. Niektóre taktyki Terran nawet opierały się na tym, że niszczyli jakiegoś Overlorda na początku. No to Zergowie właśnie trochę bezpiecznie z nimi zaczęli postępować.
Rogue już zaczyna lecieć jednym w okolice godziny ósmej, skąd pewnie wleci do Terrana. No i wtedy jedziemy z jakąś informacją, z jakimś może nawet reagowaniem na taktykę przeciwnika. No nie, to tylko dwa Heliony, ale tak ByuN gra, jakby chciał zrobić coś, co robi się czasami na Protossa, czyli potrójny Helion i Mariny. No i dropujemy Mariny, wjeżdżamy Helionami, ewentualnie na odwrót i jazda. Rogue robi osiem asekuracyjnych zerglingów, cały czas królowe, żeby mieć właśnie jakąś odpowiedź. No i to jest taki pierwszy, nie najlepiej pozostawiony Overlord. <laughs> Tak, to trzeba uważać. Ale całkiem dobrze to idzie Rogue'owi. Chociaż kolejnego Overlorda straci. O. No dobra, to tak już, już trochę tak słabiej. To już trochę go dotknęło pewnie. Będzie mieć przez to mniej dron, trochę wolniejszy rozwój. No, ByuN już stawia trzecią bazę, nawet Ravena zagrał. Raven służy do wykrywania kryptomorów, ale też można oczywiście wrzucić autoturet za linię mineralną Zerga. No, czasami też się widzi w sumie takie różne ataki z tym Ravenem frontalne. Ale to mimo wszystko nadal rzadkość. Bardzo niewygodnie stoi ByuN, nie da się za bardzo wysłać jakichś zwiadowców. Kryptomory też mogą być tak nagle zniszczone. Tak nie wiadomo jak, co z tym zrobić, jak jest takie ciągłe zwarcie. No i właśnie to jest wspomniany Raven i Autoturret. Powinien wyklikać jeszcze jedną dronę, jakby akurat na nią, na tego tureta patrzył. Heliony czekają. Taki dziwny nawet build, ale taki powiedziałbym bianowy, bo on nie lubi za mocno robić... Znaczy no lubi też Heliony oczywiście, ale dużo częściej mam wrażenie, że wybiera szybkie robienie piechoty niż właśnie te Heliony. No i już zaczyna robić pięciu marinów, jeden czołg, dwa medivaki, co powinno dać mu całkiem mocne uderzenie w okolicach siódmej, może ósmej minuty, o ile się na to skusi. Oho, Rogue znowu idzie w te roache. jeden jeden roache, szybkość i sześćdziesiąt siedem dron. To wszystko sugeruje, że będzie chciał grać po prostu w miarę standardowo.
Cały czas podtrzymuję zdanie, że nie jestem wielkim fanem takiego stylu gry. No ale kto wie, może Rogue sprawi, że to zadziała jakoś. No. Musi uważać ByuN, bo szkoda trochę Ravena stracić, no ale chyba jest to teraz nieuchronne. No na pewno. Jeszcze jedna królowa. A, chyba, że... Ojej, a no <laughs> nieważne. Nieważne. O, teraz będzie pierwszy atak, który powinien szybko się zawrócić, jak zobaczy liczbę roachy. No właśnie. Chociaż może zawa- zawalczy, jak ma czołgi, kilka hellbatów, które nawet z chęcią wymieni. Tak, ten ByuN typowy, agresywny terran. No ma jeden jeden, więc to jest całkiem dobre okienko czasowe, żeby spróbować powalczyć z karakanami. No jako tako, ale na pewno bez zachwytu. No, Rogue może spróbować teraz docisnąć i w sumie to ej, Rogue cały czas robi roache. Czyli to jednak jest ten atak, o którym mówiłem, tylko z trochę większą liczbą dron robiony. Mass Roach, Ravager i wjazd na trzecią bazę Terrana. Tak, żeby oczywiście już go pokonać. Nie chodzi o tylko skubanie wydobycia. Chociaż dobrze od tego zacząć, bo teraz jeszcze Rogue i tak czeka na posiłki, dlatego się, no, <clears throat> się tak agresywnie nie wbija. Teraz będzie tutaj dużo więcej roachy, no i zaczynamy agresję. Będzie też mała flanka z prawej strony kilku karakanów. No, wolno niszczy Siege Tanka Rogue, ale w końcu go zniszczył. Bunkier nie będzie wcale długo się w stanie utrzymać. No miazga, miazga. No proszę, jakie proste. Zrobić dużo roachy Ravagerów, to już Stefano przed laty pokazywał. I jedziemy. No może Stefano bez Ravagerów. Same roache. No wtedy Ravagerów nie było. <laughs> Podoba mi się ten nietrafiony Corrosive. Ej, no nie, no i tak ByuN daje radę? No jaki skandal. I znowu będzie się wdrapywać powoli, bo i na pierwszej mapie były kłopoty. Dobrze. Niech nie ma łatwo. Rogue widzę, że już zaczyna robić drony, bo podejrzewa, że się nie przebije i to jest słuszne podejrzenie. Ciekawe, czy teraz właśnie będzie szybkie przejście w lurkery, vipery, czy może inne coś. Albo po prostu będzie go dociskać, tak. Jeszcze więcej na atak, żeby nie dać tej trzeciej bazy ByuNowi. Nie dać się w ogóle rozkręcić, tylko że za moment będzie dwa dwa. Więc znowu przewaga w ulepszeniach bardzo przyjemna dla Terrana. O, ale to jeszcze dziesięć sekund, a to akurat bitwa się rozgrywa. O, dobry save, to było dobre złożenie i uratowanie Siege Tanka. Nice. Uciekł i zrobił tak jak trzeba ByuN.
Jakby szybciej zrobił ten podwójny drop, to by na pewno wyłączył czwartą bazę Rogue'owi. Sam pewnie trochę dronek też poniszczył i kto wie. A tak to już Zerg na pewno się o tym dowie. Ładne mikro. Szybko podniesiona cała piechota. No i ponownie wielki limit Rogue'a. Cała zergowska masa spróbuje zaraz zaatakować. To są trzy czołgi, trochę piechoty. No i wchodzimy, wchodzimy. Najlepiej jakby czołgi strzelały w roache i dokładnie to teraz przez moment się działo, ale tylko jedna salwa. Powinna kolejna też dojść. Zmienił lokalizację swojej trzeciej bazy. O, a nie, jednak, jednak jest wystarczająca liczba roachy. Więc trzeba polecieć w inne miejsce. U siebie ByuN nie broni się najlepiej. Prawie sto limitu różnicy, ale jeszcze Terran walczy. No to z roachami taka w miarę równa bitwa przy takich limitach, jak się okazuje. Nie no, oczywiście Rogue prowadzi i prawdopodobnie zaraz to skończy. Po prostu ByuNowi też kończy się kasa powoli. A, dlatego zrzuca aż cztery muły w trzeciej bazie. No, bardzo mądry strzał <clears throat> w, w orbitala Ravagerami. No, ale reperuje to ByuN. Ciekawe, czy mu się... Nie, nie uda mu się. To już byłby naprawdę wielki wyczyn to obronić. No i G G. Startujemy. Kolejna mapa Romanticide. W dolnym prawym rogu Rogue z drużyny Dragon Phoenix Gaming. Uchwyt przyszedł, jak coś to twoja wina. <laughs> Ja tam nie wiem, no można było zobaczyć recenzję, jak ten uchwyt wygląda. W górnym lewym rogu ByuN. Terran. Ale dramatyczna muzyka. Nie no, w moim, w mojej opinii uchwyty do monitorów spoko sprawa, niedużo to kosztuje, a w sumie robi robotę, tylko trzeba to ustawić raz i, i się trzyma. Najgorzej jak ktoś chce co chwilę majtać tym monitorem, a nie ustawić raz i jest dobrze. To wtedy trzeba taki pewnie lepszy uchwyt. <laughs> Dobrze. <clears throat> Tak, Polaków niestety nie ma. Nie zakwalifikowali się do akurat tego Dreamhacka, ale w Katowicach zobaczymy na przykład Elazera na szczęście. Znaczy w Katowicach, na I M Katowice, który będzie nie wiadomo czy w Katowicach. Możecie pisze, pisze takie scenariusze, że to nie przewidzisz.
Typowa ekspansja Byuna. No i całkiem inny początek, bo nie Reapera, Marine. Czyli może to już będzie nawet coś bardziej wyszukanego. No nie wiem, no jakoś nie zachwycił póki co Rogue specjalnie niczym, po prostu spamował Roache i akurat weszło. Oczywiście to też jest jakaś tam sztuka. Żeby, żeby to zadziałało, trzeba tam w miarę sensownie atakować, rzucać korosiwy. No ale też tak trochę na raty to wyszło. <clears throat> No i roszada. I co to będzie? Czy to będzie jakiś Hellbat push, czy inne coś? Nigdy nie zwracałem też jakiejś bardzo szczególnej uwagi, kiedy zachodzi ta roszada, że fabryka ląduje na reaktorze. Czy jest jakaś duża różnica między graniem Reaperem, Reapera a nie graniem? Zaskoczył mnie punktualny start gier? <laughs> Nie, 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 to mnie nie zaskoczyło. Zaskoczyło mnie, że organizator wystartował pierwszy mecz, ale wszystkie streamy poza angielskim nie miały transmisji, bo my dostajemy transmisję od organizatora. I organizator uznał, no dobra, to angielska transmisja poleci, a wszystkie inne nie będą miały sygnału. Aha. <laughs> I nie było tego clean feeda, także fajnie, fajnie, panie organizator. Można było postreamować ścianę. No ale naprawili pod koniec tamtej, czy tam w środku pierwszej gry. Przynajmniej druga i trzecia już jest prawidłowo. Znaczy mapy. Pod koniec pierwszej mapy. Armory. No tak właśnie coś wyczuwałem, że może być może z hellbatami, ale też równie dobrze zak- zakopane miny będą niewidzialne. O, i leci już drop z czterech. Jest ciekawe otwarcie, no, żeby tak zacząć od min. W sumie na Protossa można, to czemu nie na Zerga? Też jeden wybuch i nie ma kilku robotników, chyba że dobrze zareaguje przeciwnik. No i też kto by się spodziewał takiego wczesnego dropa z min?
No nie poszło tak dobrze, jakby chciał tego ByuN. Z trzech min jedna eksplodowała i zniszczyła jedną dronem. Juhu. No i tutaj będzie chyba analogicznie. Mógłby co Rogue jeszcze robić, to zamieniać te drony w budynek i w ten sposób uratowałby ją. Tylko trzeba w momencie strzału dopiero zamienić się w budynek. No i już wyczyszczone. No takie było to niezbyt owocne, ale teraz będzie kolejny atak. To będą heliony zrzucane, plus jeszcze jakieś hellbaty wchodzące. Nie wiadomo gdzie, ale idą sobie przez mapę. O, jeszcze Raven. No dobra, czyli atak w trzy miejsca zrobi ByuN. Nie taki mocny, ale jak się trochę rozstroi Rogue, to może dużo zrobić. A, hellbaty, dobra, transformacja. To taki powolny push. Chyba te hellbaty, które wchodziły do trzeciej bazy Rogue'a, już, już sobie darowały. Hmm. No tak. No to tak średnio bym powiedział, że poszło. No nie, no to, to, to takie jest bardziej wybijanie Rogue'a z rytmu niż dodawanie obrażeń. Co też w sumie nie jest może takie złe. Może to mu wystarcza. Teraz na przykład znowu zbierał więcej minerałów przez chwilę, bo drony, dronami trzeba było uciec. Rogue nawet już jechał postawić kolejną bazę, ale akurat autoturet to powstrzymuje. O, jak się cieszę w ogóle, że widzimy coś innego niż te roache. No na tej mapie to jeszcze ciężej byłoby nimi cokolwiek zrobić, bo to taka dość defensywna, dobra, duża mapa dla Terrana. Tym razem będą lingi z jeden jeden i Baneling Nest. No i to na pewno dobrze potrafi zagrać Rogue. To nawet częściej widziałem. No tylko to jest też pewnie trudniejsze w wykonaniu niż robienie roachy. O, zakopywanie. Zakopywanie też może być super e, pomocne, jak uda się wysadzić jakiś marinów w powietrze banelingami zakopanymi. To jest taki bardzo fajny, stały element gry u wielu zergów. I to mnie cieszy, bo to też wymusza skany. A czasami nawet można łatwo wygrać bitwę, może i całą grę, jak taki atak z Bane'ów spod spodu zadziała.
Rzuca skana ByuN. Robi takie rozeznanie, z jakiej strony ci zergowie podchodzą, czy jest ich dużo. Nie no, wiadomo, że ich będzie dużo. No, strza- A czemu nie strzelał czołgami w te Bane'y? O, teraz dopiero jedna salwa i druga. No dobra. Nie no, ByuN dobrze kontrolował, ale wiadomo, zawsze dałoby się ciut lepiej. Nie no, i tak jest tyle marinów. Bane'y się pokończyły. Czy to będzie koniec? Jakby wyklikał Bane'y przed zakończeniem, no to trochę tak. A nie, dobra, teraz już się zakończą. O mój Boże, nie no, mikro ByuNa, spokojnie ByuN, daj mu jeszcze chwilę. Szybkość do Bane'ów to może być wybawienie, ale no nie, no to są tylko cztery Bane'y. Jeden co prawda się połączył, ale siła lecząca jest zbyt duża. No i miazga! Piękna kontrola. I ByuN pokonuje Rogue'a. No może dlatego Rogue nie chciał grać <laughs> innego stylu niż Roache, bo to się tak właśnie kończy czasami po błędzie. No trzeba zagrać bez, bez żadnych właśnie takich błędów w kontroli mikro. Nie poszło. Tak, mikro okazało się cienkie jak pierogi bez farszu niestety u Rogue'a. Znaczy mikro, no. Nie miał szybkości do Bane'ów i tak niepotrzebnie wychodził poza biomasę, no. Ale za to ByuN mógł błysnąć ze swoją kontrolą. No nic, well played. Spoko starcie. Zaraz będzie drugiej, na to akurat czekam, bo to jest P V P. Ciekaw jestem, co Koreańczycy robią w tym matchupie. StarCraft to gra zręcznościowa. No, myślę, że zawsze trochę tak było. Ale jednak trzeba też myśleć. Well played.